Muszę zrobić dwieście dziesięć żonglerek, ale dlaczego tak mało? Bo piłkę mogę odbijać tylko piętami. Najlepszy wynik to trzydzieści siedem, a wygląda to tak. Pogoda nie pomoże, trochę ślisko jest, ale i tak myślę, że uda się poprawić wynik. Idę zmienić buty. Przebrałem, mam nadzieję, że to w czymś pomoże. Poprawiłem wynik na czterdzieści trzy, no i jednak lepiej mi się w tych butach odbijało. Już powoli zaczynam łapać, o co w tym chodzi. Jak coś, to muszę odbijać prawa, lewa. I to chyba tyle, jeśli chodzi o zasady. sześćdziesiąt sześć dzisiejszy wynik. Wygodnie się tu leży. Jestem już po treningu, ale nawet go nie nagrywałem, bo i tak wiem, że to jeszcze nie ten czas. A udało mi się podbić dzisiaj dziewięćdziesiąt pięć razy. Muszę wybrać nawierzchnię, sztuczne boisko czy bieżnia. Wybieram boisko. sto dwadzieścia jeden. Już mogę podbić w każdej chwili dwieście dziesięć, więc muszę cały czas już nagrywać. Dzień wolny od wyzwania, bez jakiegoś większego powodu. Dzisiaj podbiłem najwięcej, coś koło sześćdziesięciu razy. Nawet już nie pamiętam dokładnie ile, ale musiałem przerwać wcześniej, bo za mocno wieje i nie mogę opanować piłki. Mam nadzieję, że jutro będzie lepsza pogoda. Ogólnie myślałem, że nie będzie mi to sprawiało problemu, ale jednak się pomyliłem. Już jestem rozgrzany. Zawsze potrzebuję tak dziesięć piętnaście minut, żeby złapać rytm. sto siedemdziesiąt pięć podbite, ale nie kończę, bo czuję, że jest to w zasięgu. Chwila przerwy. Jestem już tu ponad godzinę. Udało się jeszcze poprawić wynik na sto osiemdziesiąt siedem. Już czułem, że to kończę. Pierwsze, co zrobię po zakończeniu wyzwania, to muszę umyć piłki. Na tej nie widać. Idę się poruszać, bo, bo zimno. Dobrze, że mam tu kawałek słońca, bo w cieniu jest przezimno. Mija godzina i mam sto siedemdziesiąt siedem. Podbiłem jeszcze sto dziewięćdziesiąt. Nie wiem, o co chodzi przy tym końcu. Coś jest nie tak. Wyszedłem sprawdzić stan pogody i stwierdzam, że za mocno wieje. Czyli dzisiaj pauza. Dzisiaj już spróbujemy coś pograć. Lekki wiaterek jest, ale nie powinien utrudniać. Lekko mnie tu poślad ciągnie, ale wiem od czego, bo jak odbijam lewą nogą, robię taki mini przysiad.
Dzisiaj jeszcze się nie udało, podbiłem sto sześćdziesiąt jeden, czyli jeszcze nie jestem tak blisko końca, jak mi się wydawało. Mam nadzieję, że tym razem dzień przerwy wyjdzie mi na plus. A w sumie to i tak dzisiaj nie mam motywacji. A jutro pojadę sobie na boisko i z nastawieniem, że kończę ten challenge. Warunki perfekcyjne. Siedzę tu, dopóki nie ukończę zadania. Chyba że wcześniej padnie mi bateria w sprzęcie. Nie wierzę w to. Znowu pobiłem rekord i mam sto dziewięćdziesiąt trzy teraz. Czyli pobiłem o trzy. Myślałem, że to jest to. Ale jest luz, bo dopiero jestem czterdzieści minut, więc jeszcze ponad godzinkę mam spokojnie. Właśnie sprawdziłem, czy wszystko się zgadza i mogę już oficjalnie powiedzieć, że zadanie wykonane. Nowa umiejętność odblokowana. Niby fajnie się te kapeczki robiło, ale już chciałem to skończyć. W opisie zostawiam link do niepublicznego filmu, jakby ktoś chciał policzyć. Zeszło mi godzinę dwadzieścia, to idę jeszcze sobie pokopać. A, piłki trzeba napompować specjalnie do tego challenge'u, miałem takie niedopompowane. Trzeba skorzystać, że jestem na boisku. Dzięki za obejrzenie filmu. Ja idę pompować piłki. Do następnego.